Cześć, witajcie. Jak w załączonym obrazku Trackmania 2 Valley, jakby to nie czytać. Dzisiaj tak chciałem wam pokrótce pokazać tą grę. Jak wygląda. Co się zmieniło, co się nie zmieniło. Możemy spróbować. Przyjdziemy sobie jedną planszę na... Ja tutaj dopiero co zacząłem grać. Przeszedłem tylko tyle, jeszcze nie wszystko na złoto. Zagramy sobie tą planszę. Zobaczymy. Później zobaczymy online, jak to wygląda. No, come on. I zobaczymy, jak to wygląda, kurde, ta gierka. Tak, chcę wam pokazać, kurde, bo swojego czasu w jedynkę bardzo dużo grałem. Pamiętam, że oglądałem mecze na Mistrzostwach Świata 2010 i grałem w tą grę. Dobra, jedziemy. Gra jest bardzo zręcznościowa. To znaczy dużo jest przeskoków, tulupów i tak dalej. Wow. Słabo mi pójdzie. No tutaj nie wolno hamować w tych grach. O, przeskoki, kurcze. I wylecienie z planszy. Dobra, jeszcze raz zagramy. Od początku. Nie od checkpointa. Bo chciałbym chociaż srebro zdobyć. Tu przyhamowałem, ale dobra. I oczywiście co zauważyłem, że samochód inaczej się zachowuje. Tutaj było to? Nie, tu był przeskok. Aha, tu. Dobra. Zauważyłem, że samochód inaczej się zachowuje na asfalcie niż na jakimś piasku czy coś. Zupełnie inaczej się jeździ. Dobra. Srebrno. Jest, okej. Nie, nie chcę na złoty próbować. Spróbujemy jeszcze, może przejdziemy sobie tą planszę. To jest wszystko na razie na pierwszych tych poziomach trudności w sumie tak naprawdę. Teraz tylko trzeba wtrafić w trasę, bo można często raczej nie trafić. Dobra. Woohoo! Wow, wiedziałem, że nie trafię. Dobra, jedziemy. Trudno, będzie brąz. Będzie brąz. O, trzeba patrzeć, kurde, co się robi. No dobra.
Srebro niech będzie. <clears throat> Dobra, nie chcę zdobyć złotego medalu. Teraz spróbujemy multiplayer. Jeszcze multiplayera nie testowałem. Browse servers. O, są. Mania CS Valley. SM Full Speed City. Niemieckie, niemieckie. Tu wejdziemy, jest 20 osób. Mapy 83, gracze. Dołącz. Ta gra Tak, no co, niech se pokazują, nie? Co mnie tam? Jeszcze nie grałem. O. Muszę włączyć muzyczkę. Okej. Dobra. I ludziki sobie tu jeżdżą. I ja pierdziu. Nie, od nowa. Dobra. Idziemy. Ło! Dobra. Chcę przejechać, chociaż do mety chcę dojechać. Ła, pierdziu. Masakra. Tutaj to ludzie tworzą planszę, to są normalnie... Nie, od nowa. <laughs> Nie ma sensu. Gdzieś tutaj, nie mogę zauważyć, gdzieś tu powinien być licznik czasu do końca. A, 2 minutki. Przejedziemy sobie tą planszę, bo tak 2 minutki, to tam 2 minutki, to tam jeszcze spoko. Wow. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Tutaj trzeba wjechać. No co wy gadacie? Nie. Nie przejadę tej planszy. <laughs> Nie. Będę lamił. Ale co się dziwić, ja dopiero zacząłem grać. Tak naprawdę. Ale przyjemnie się gra. Tutaj trzeba przyhamować.
I gdzie teraz? Chyba tam. No. Teraz tam. I tu by był koniec. Ósmy jestem. Wow. Ósmy na 20? Ciekawe. Dobra, znamy planszę już mniej więcej. To jest przyspieszadło. Znamy planszę mniej więcej. No ta, jasne. Widzicie. Tędy lepiej. Z Finlandii, kurde, gościu. I jeb dup. No. A powiem wam, że w tej grze liczy się jedynie skill. A, dobra. A, świetnie ten przycisk. Teraz już nie zdążę dojechać do mety. Ale dobra, spróbujemy się tam wbić, kurde, widzicie, tam był skrót. Widzieliście? Można było... Nie, nie ten przycisk, a shit. Dobra. Woo! Haha, i jeb dup. Halo? Chcę wrócić na trasę. Dobra. I to by było tyle. Gdzie ja jestem? Na 10 skończyłem. Dostałem 0 LP. O, szkoda, ciekawe dlaczego nie dostałem. Spacją się pisało chyba, nie? Teren. A dobra, mniejsza z tym. Zobaczymy następną planszę. A, pogramy sobie tak chwilkę, kurde, na następnej tak. Thunder Horses. Czy Horsing. Nawet to ładnie chodzi, no. No. Dobra, można jechać. I tyry, ty, ty, tyry, ty. Dzisiaj na tej planszy jeszcze nie grałem. Wow, widzicie? Ja przyhamowałem i pojechali. A jakbym nie przyhamowywał, to bym był pierwszy. A i tak się liczy najlepszy czas. Ile? 6 minut. To nie, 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 przejedziemy se parę razy i skończymy. Uuu. Dobra. Ciśniemy. Wow.
I dupa. Ale od checkpointu sobie zaczniemy. Żeby przejechać całość, nie? No, teraz się udało. I co teraz? Aha, do góry nogami meta. Fajne. <laughs> I szósty jestem. Dobra, niech się załaduje. Spróbujemy poprawić swój wynik. Tym razem. Fajnie, fajnie, kurde. O, już jesteśmy gorsi o 8 sekund od siebie. Albo od najlepszego, już nie wiem. O, teraz już lepiej. Co prawda Grid 2 to nie jest. No i się walnął i musiał zrestartować. Jest, udało się i którzy będziemy? 9. miejsce? Jakim cudem tak spadłem? A, enterem się pisze. Tak, faktycznie. Nie chcę pisać. Dobra. Oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, gierka jest od Shootmani Storm, która wyszła też niedawno. Miałem oczywiście dostęp do zamkniętej bety chyba, albo już otwartej, już nie pamiętam, ale jakoś nigdy nie grałem, jakoś na tym silniku gry Shootmania jakoś mnie nie przekonywała do siebie, żeby zagrać w nią w ogóle nawet, zobaczyć. I 12, a jesteśmy, jeszcze powinno pisać, 11, kurde. O, tak, będzie szybciej. A! Ostatnie ten i... Łaj, tu lepiej byliśmy i tu już gorzej. No nie, nie. Ale dobra. No i tak to wygląda Shootmania Valley, znaczy Shootmania, TrackMania Valley. O, jak go wyrzuciło, wow, wow. <laughs> Valley, która wyszła w sumie tak naprawdę niedawno, chyba na początku lipca, jak się nie mylę. I to by było na tyle. Oczywiście grał dla was. I w pięknym stylu skończymy tą planszę. I grał dla was Kuba, oczywiście Kuba, 13 miejsce. Yeah, niech będzie. <laughs> 11. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Hej.